Janusz Michałowski to dość szczególny wypadek w aktorstwie. Pamiętam go, jak po skończeniu szkoły zaczął pracować w Teatrze Toruńskim, gdzie kolegowałem z nim dosyć blisko przez pewien czas. Później nastąpiło zupełnie niespodziewane odkrycie tego aktora przez Cywińską i myślę, że było to sprzężenie zwrotne, że on jako aktor podziałał na Cywińską i w jakiś sposób nadał kształt jej poszukiwaniom teatralnym. Tutaj należałoby właściwie przypomnieć o kilku jego rolach, które reprezentują pewien wachlarz dosyć szeroki, a w sumie łączą, łączy postaci wykonywane w tych sztukach coś wspólnego. Mam na myśli Szkołę Błaznów Ghelderoda, Śmierć Tarełkina i mm, Ścisły Nadzór Geneta. Najbardziej, że tak powiem, ku realizmowi autentycznemu jakiemuś, ku czemuś, co to jest nieścisłe pojęcie realizm, ale jako realistyczne można by nazwać to, co zrobił w Ścisłym Nadzorze, gdzie bez mała oko w oko z widzem pokazał sumę reakcji aktorskich bardzo sugestywną, ale trzymając, utrzymaną ciągle w ramach czegoś, co nam jest dostępne, co sami przeżywalibyśmy w jego skórze. Nieco dalej poszedł Śmierci Tarełkina, formalizując już, nadając wyraźny kształt formalny temu zjawisku, temu, tej postaci, którą kreował wówczas, by całkowicie już pokazać coś w formie tańca, powiedziałbym, w Szkole Błaznów Ghelderoda.
Janusz Michałowski ma bardzo ostre środki wyrazu. Nie wahałbym się nawet nazwać go aktorem typu ekspresjonistycznego, co jest w Polsce zjawiskiem dosyć rzadkim. Na czym polega ten ekspresjonizm, ostrość, charakterystyczność gry Janusza Michałowskiego? Wydaje mi się, że jest to aktor, który doskonale dysponuje zarówno mimiką, jak i ciałem. Potrafi uzyskiwać szczególne efekty, zaostrzając wyraz słowa.